3, 2, 1, lecimy.
Nie razem. Poleciało.
O, tutaj Łukasz jeździ na hulajnodze. Adaś doszedł i lecimy z filmem.
Ale nie.
Tak, witam was serdecznie, z tej strony Slasher.
Wiem, że ale i tak się szybko jeździ.
Dzisiaj test Original Tabasco, czyli sosu za 15 zł z Żabki, który już raz testowaliśmy w sumie na kanale, ale tym razem mamy okazję przetestować go w większym gronie.
Dobra, bez gadania.
Weź spieprzaj.
Ma 60...
Alan, ty mnie nie denerwuj!
Sos czerwonej papryki, jest dosyć ostry, o nie, upadło mi na ziemię. Używa się go do przypraw, ma 60 ml, jest dosyć duży, ma charakteryzację chili, wygląda w taki sposób. Pokazuję wam go z bliska, dlatego że z daleka może go słabo widać, a chcę, żebyście widzieli, jak to wygląda.
Będziesz całą twarz czerwoną
Adaś już jest czerwony.
A Łukasz bo.
Bej się.
Ostre jest niedobre.
B.
Ty jesteś
Ja...
O kurde, aż głowę.
niedobrny.
Wiesz, że to same
Dobra, pierwszy zapach.
Test wąch.
konserwanty.
Może po wodę pójść czy coś.
Ale octem
<laughs> No to jak chcesz
Ej, Damian,
wali, ale
i...
Damian, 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 ja wezmę, ale prywatnie, dobra?
octem wali, Jezu Chryste.
Bardzo pachnie octem.
Okej, Paweł? Ja wezmę.
Nie prywatnie, tylko publicznie.
Dobra, ja sobie nakładam na razie
Ty nakładasz, ale nie nakładasz
To.
malutko.
generalnie.
Czyli to się
A Łukasz B.
Daj. Weź tylko
B.
B.
A
troszeczkę daj.
B.
to ma jakieś...
To tak po pierwsze.
Ej, to ma jakieś kawałki, patrz.
Masz, daj.
Ej, Łukasz, patrz.
Nie, ja nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Ale nie musisz.
Musi.
Właśnie, Damian, jedna sprawa.
A Łukasz to Łukasz to.
Ale to tylko raz i już nie będziesz musiał brać.
To jest podstawowość Boża.
Damian, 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 jedna sprawa do ciebie.
I to nie jest ostre nawet.
No.
Otworzyłem 30. Dobra.
No i się oblał, kurde. Dobra.
To jest tym.
A kto to kupił? Alan to kupił, czy?
Ja.
Alan,
Ja sobie sam nałożę.
No masz.
ja nie gram już w Brawl Stars.
Co?
Nie gram w Brawl Stars.
Bo jesteś słaby.
Wiesz co, był ten event z robotami, że te etykiety, nie?
No to niezła ilość.
30 skrzynek zrobiłem i nic nie zrobiłem.
Adaś ma odpowiednią dawkę, odpowiednią dawkę.
No i co, to ja miałem 100 i nic nie dropałem.
Ale zobacz, ile ja mam postaci.
Tak.
Dobra, bardzo mało Adaś
Ja już niedługo będę miał 3000.
No na początek
wziął.
Ale nie gram.
spróbujemy kolejną serię
Ja mam
To po
później.
bardzo dużo.
kolei.
Dobra. Nie razem.
3, 2, 1, lecimy.
Nie ostre.
Okej,
Nie ostre.
Piecze.
Kwaśne.
Piecze.
na początku słodko-kwaśne.
Język piecze.
I weź idź popicie.
W ogóle. O kur... O nie! O, a!
Mi to do gardła poleciało.
To na czubek języka. I w język piecze.
A, mnie już całe gardło piecze.
Piecze język.
Ja się przywitałem z swoim ojcem. Tam był.
Piekła rol.
Bardzo ostre, bardzo ostre.
To idzie.
I w język piecze.
Paweł, jaj, jaj.
Ogrzej się.
Jak już się rozejdzie po całym gardle, to aż ciężko mówić. Ma swój ostry aromat, ale jest bardzo intensywnie octowe.
Ja biorę kolejny.
Wiesz, że Paweł był pierwszy challenge, Tabasco challenge.
Za to ma być 1000 łapek w górę.
Eee, czemu mnie pobrudziłeś?
Łukasz wypił cały kubek Tabasco challenge.
A ty wypiłeś?
Ty
No!
Ta.
oszukałeś, kurde, taką językiem.
On tam nalał sos pomidorowy i myśli, że jest fajny.
Dobra, okej. Dobra, czekajcie.
A
Lecimy z
Najgorszy challenge na
Łukasz,
drugą serią?
Snapchacie.
nie, ja nie chcę.
Najgorszy challenge Na Slashcrafcie Cinnamon Challenge to był tragedia
O nie!
Do szpitala, do
prawdziwa.
Ale jestem debil.
szpitala.
Ja całą łyżkę z Pawłem zjedliśmy. Wiesz, jak piekło? O, Adaś to...
Wytarłem ręką oko.
Kot z piekła rodem.
Oj, to jest ohydne, kurwa.
Znaczy dobre.
Powali czymś.
Moje teraz marzenie jest takie, żeby Adaś wypił cały kubek i...
Dobry?
W tabasco do oka, dotknij się.
A weź mi daj strój.
O
Chcesz spróbować?
No, ale nie, naprawdę.
kurde, znowu.
Malutko, malutko, bo to jest serio piekło.
Nie, ale tylko mi dasz dużo. Ja piłem już
Nie.
Mi się już żygać chce od tego sosu.
alkohol.
To wziął debil.
No i prawie, że Łukasz już nie żyje. Aromat go zniszczył.
Mina srającego kota.
Dziękujemy za oglądanie. Film był trochę krótki, ale mało tematyczny.
Dark Goblin coś się nazywa.
Jeżeli jest jeszcze jedna osoba chętna na wzięcie sosu, to zapraszam teraz. Dobra, to jeszcze weźmie tutaj Robert Makłowicz, czyli Alan. No kto weźmie z was? Ty weźmiesz czy ten, czy Damian?
Ale czemu?
Bo to jest tak zwana druga runda.
Daj, stój, stój, nie!
Ja już wymiękłem. Znaczy wiecie, ja mogę wziąć dużo, ale wolę nie umierać.
Umrzesz.
Nie chcę umierać.
Wiesz, nie jeden
<laughs>
Pikantny sos.
No i... Bo to bardzo ciężko leci, nie?
Ja widziałem czubek języka i mnie już nie piecze.
On pieprznął sobie w łeb i mu poleciało.
To jest niedobre.
Mam wyzwanie.
A ty?
Ja też biorę.
Kot czerwony.
Paweł, dawaj teraz znowu Trochę.
Co, ja mam łyka zrobić?
Trochę słodkiego napoju.
Łyka zrobić?
Ta.
Tata.
No dobra.
Albo nie, oblicz to, oblicz to.
Challenge. Nie połykaj śliny, bo ci na...
Bardzo ostre.
Teraz z butelki trochę.
Bonjour, pardon.
No nie, ale ja nie jestem...
Ej, ja mam pomysł, wsadzę mamie do jedzenia.
Tylko na język dawaj.
Ej, weź mi załóż trochę, to ja mamie do jedzenia wsadzę.
Znaczy dobre.
Ale gdzie?
Okropieństwo.
Nie do jedzenia mamie wsadzę.
Paweł.
Mama, piekło w buzi.
No ogarnij. Paweł.
<laughs> Chcesz coś powiedzieć, no to mówisz tutaj, nie do mnie.
Dla Łukasza Miód Challenge.
O! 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 Mute challenge.
Ja ucieknę z Polski.
No, na pewno. Dobra, <laughs> dziękujemy za oglądanie.
Siema!
Kurde, ogarnij się. 18-latek kontra 12-latek. Jakie 13? Ty, Adaś, masz 10, 10, 10 masz. Ty, Adaś, masz poziom B na 10, dlatego będzie.
A kto miał 17% z matmy?
Ja miałem 7... Co? Nie, ja miałem 30 coś procent matmy. Kolejne śmieszne zdjęcie. <laughs> Będzie... Damian, zrób durną minę. Bitwa ognisiów.
Bitwa pod wężami.
Ale biegnie młodziak.
O kurde, to jest nagrane! Całe wywalenie jest nagrane.
Kto chce teraz ten sos? Adłyśka.
Damian, powiedz coś do kamery.
Adłysiek.
Weź, no nie, weź tym nie.
Ani ty jeśli uciekasz, kurde, wszędzie.
Ale to jest molestowanie. Czekaj, raz.
Dobra,
Adaś, boję. Znaczy ja
Fajnie, złapiesz zakręcony?
Nie.
Łapiesz?
Ale tu, dobra, już nie nagrywaj. A weź może rozwal tą ziemię.
Dobra, czekaj, daj to, daj to, daj to, daj to, daj to, daj to.
Ale już mało. Czekaj.
No ja wyrzucę w pieprz.
Nie. O, tutaj zniszcz.
Co?
Rzuć w czymś, w coś.
I już po wszystkim.
Znaczy nie po wszystkim.
Nie, mam pomysł, zakopmy to i
Daj podpiszę za 5 lat, coś tam.